Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao, no i w dzisiejszym odcinku poruszymy sobie temat wszystkich dostępnych darmowych nagród. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku głównie poruszymy sobie temat kolejnych darmowych nagród, które w ostatnich dniach jest coraz to więcej, ponieważ gracze poza nagrodami, które dostają od twórców gry, cały czas mają okazję odebrać darmowe nagrody za kody na różne przedmioty do gry, a głównie na nowe malowania do broni i inne rzeczy. No a wy jak zawsze przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao2, tak jak te dwa kozaki, które macie teraz na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów na tym kanale. No i strzelcie tą łapkę do góry, a na pewno nie pożałujecie. No a my przejdźmy już teraz do głównego tematu tego filmu na kanale. Zanim jednak to zrobimy, tak jak zawsze teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu na 300 fałdolców i proszę tą osobę, aby napisała do mnie na Discordzie w prywatnej wiadomości, w innym wypadku nagroda mu przepadnie i spokojnie, bo to nie koniec konkursów na kanale Miigao. Dzięki temu, że każdego dnia wspiera mnie coraz to większa liczba osób w sklepie, ponownie mogę wam rozdać 300 fałdolców w formie prezentów w grze, a żeby wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i kod Miigao2 w sklepie, a w komentarzu pod tym filmem podać swój nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro o godzinie 16:35. No a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, w ostatnim czasie gracze Fortnite coraz to częściej są w stanie otrzymać jakieś darmowe nagrody na swoje konto, czy to za jakieś nowe współprace, wydarzenia lub za jakieś wyzwania, ale też mogą je zdobyć od innych twórców. W ostatnim czasie dowiedzieliśmy się o dość sporej ilości nagród, bo gracze w ten weekend, który był teraz, byli w stanie otrzymać nagrodę za turniej FNCS i tak przez każdy weekend do końca sezonu pierwszego i muszę lekko zaktualizować temat tych oto nagród. Na ostatnim moim filmie powiedziałem wam, jak dokładnie odebrać wszystkie nagrody z turnieju FNCS, lecz nie wspomniałem o jednej bardzo ważnej rzeczy, o której ostatnio poinformował nas Fortnite, że w każdy weekend do zdobycia jest inna nagroda. Teraz w tle możecie zobaczyć zdjęcie, które przedstawia, kiedy i jakie dropy można zdobyć i tak, pierwszy drop, czyli banner, mogliście zdobyć w ten weekend, co był teraz, od 4 do 5 lutego i ta nagroda jako pierwsza została dodana na wasze konta w grze. Kolejna nagroda, czyli graffiti, będzie dostępna w nadchodzący weekend między 11 luty a 12. Trzecia nagroda za turniej FNCS, czyli emotka 2D, będzie dostępna między 18 a 19 luty i ostatnia nagroda czwarta, czyli plecak, będzie od 25 lutego do 26 lutego. Czyli w każdy weekend za oglądanie klasyfikacji do turnieju FNCS na Twitchu gracze są w stanie otrzymać inną nagrodę i można je zdobyć za oglądanie transmisji i na Twitchu, i na YouTubie, i na tej innej platformie, a wszystkie szczegóły znajdziecie na tym filmie, na tym kanale. To właśnie tam przedstawiłem wszystkie szczegóły na temat tego, jak odebrać te nagrody i dodatkowo wspomniałem, jak mogą je zdobyć gracze na konsoli, bo oni mają troszeczkę trudniej, tak więc sprawdźcie sobie tamten odcinek, a my lecimy sobie dalej. Kolejna darmowa nagroda, która jest dostępna od dokładnie dnia dzisiejszego, a mniej więcej od około półtorej godziny, to nic innego jak skin Geralta z Rivii, który dokładnie w dniu dzisiejszym został udostępniony dla wszystkich za darmo. Oczywiście za darmo mam na myśli, że za darmo dla wszystkich posiadaczy obecnego karnetu bojowego sezonu pierwszego i wszyscy ci, którzy go posiadają, w dniu dzisiejszym mogą zdobyć pierwsze 6 nagród na swoje konto, które możecie zobaczyć na filmiku w tle. Nagrody te są dostępne do odebrania za proste wyzwania, które pojawiły się w grze i prawdopodobnie są to te zadania z tego zdjęcia, które macie teraz w tle, ale nie jestem pewny, ponieważ film nagrywam jeden dzień przed wprowadzeniem tego skina za darmo dla graczy.
Tak czy inaczej, na pewno Geralta oraz jego przedmioty będziecie mogli zdobyć za wykonanie prostych zadań i początkowo będziecie mieć dostęp tylko do tej pierwszej karty, a dopiero kilka dni później, bo dopiero za 2 tygodnie będzie dostępna ta druga strona. W tej drugiej nie znamy jeszcze nagród, lecz prawdopodobnie jest tam styl do skina Geralta z Rivii, lotnia, jakieś graffiti, emotki i pozostałe takie małe przedmioty kosmetyczne i je również gracze będą mogli zdobyć za wyzwania, lecz pamiętajcie, że jest ich tam troszeczkę mniej. W drugiej karcie znajduje się dokładnie 5 darmowych nagród, a w tej pierwszej nagród było aż 6, tak więc razem i tak macie do zdobycia 11 darmowych nagród z 11 wyzwań i warto je odebrać, tym bardziej, że później nie trafią one do zakupu w sklepie z przedmiotami. To jednak nie jedyna nagroda, jakie gracze mogą zdobyć od ostatnich kilkunastu dni całkowicie za darmo, ponieważ jak się okazuje, każdego dnia na Twitterze pojawia się kilka lub nawet kilkanaście kodów na darmowe nagrody dla niektórych graczy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu dawałem wam znać, że niektórzy twórcy, a głównie ci z zagranicy, mają dla swoich widzów ogrom kodów od Fortnite'a na różne darmowe nagrody do gry i co ciekawe, kody te do dnia dzisiejszego każdy z was może zdobyć. A dokładniej wystarczy, że każdego dnia regularnie będziecie sobie sprawdzać Twittera i sprawdzać profile niektórych zagranicznych twórców z Fortnite'a i jedną z nich macie teraz w tle, która w ostatnich dniach rozdała najwięcej kodów do gry w Fortnite. Na jej profilu możemy zobaczyć, że od 16 stycznia prawie codziennie aż do dnia wczorajszego, bo film został nagrany dzień przed jego publikacją, są posty odnośnie konkursów na kody do gry oraz różne inne rzeczy i tak możecie zdobyć darmowe nagrody. Dlatego też ja na waszym miejscu regularnie sprawdzałbym Twittera oraz sprawdzał profile od zagranicznych popularnych twórców z Fortnite'a, bo w ostatnim czasie rozdają oni coraz to więcej nagród w postaci właśnie takich kodów, tak jak właśnie mówiłem. Obecnie nie jestem w stanie wam przedstawić więcej takich twórców, bo jest ich naprawdę bardzo mało, a ten twórca, o którym ja wam mówiłem, jako jedyna rozdaje kody dla graczy prawie codziennie na Twitterze, a dodatkowo rozdaje je ona jeszcze na swoim Twitchu. Tak więc sprawdźcie sobie tamte miejsce, bo w ostatnim czasie naprawdę warto, bo można zdobyć darmowe nagrody do gry dosłownie na każdym kroku i pamiętajcie, że takie nagrody jak właśnie te są rozdawane w postaci kodów do gry w Fortnite. To znaczy, że gracz dostaje od twórcy kod, po czym wpisuje go na stronie od Fortnite'a, do której link macie w opisie i tam wpisuje kod i proszę was, nie klikajcie w linki z darmowymi nagrodami, fałdolcami, kodami na nagrody i całej tej reszty, bo pojawia się ich coraz to więcej na Twitterze w ostatnim czasie. Co jednak ciekawe, w ostatnich dniach dużo ludzi bardzo mocno skarży się na brak malowania do broni za ostatni koncert The Kid Laroi, które miało zostać wprowadzone do gry dokładnie 3 lutego, a niektóre osoby do dnia dzisiejszego nie dostały jeszcze tej nagrody. Nie wiem jak wy, ale ja osobiście nie załapałem się do tego wydarzenia z malowaniem do broni, bo niestety nie było mnie wtedy w domu i nie wbiłem na koncert w pierwsze 12 godzin, lecz podobno niektóre osoby do tej pory nie otrzymały tego oto malowania. Obecnie jeżeli to malowanie do broni nie zostało jeszcze dodane na wasze konto do gry, to radzę wam poczekać do kolejnej wielkiej aktualizacji 23.40, która zostanie wprowadzona do gry dokładnie 14 lutego za tydzień, ale te malowanie do broni mogło zostać dodane na wasze konto dokładnie dzisiaj. Jeżeli nie dostaniecie tego malowania do broni po kolejnej aktualizacji tej 23.40, to wtedy dopiero napiszcie do Fortnite'a, bo czasami przydzielanie nagród za takie turnieje, koncerty się lekko opóźnia i są błędy i tutaj też tak raczej może być. Z wszystkich darmowych nagród dla graczy na dzień dzisiejszy to prawie wszystko, ponieważ w plikach gry nadal zostały darmowe nagrody za jakieś nadchodzące zadania na trybie kreatywnym, lecz nadal do dzisiaj nie zostały one dodane do Fortnite'a. Najprawdopodobniej Fortnite czeka na jakiś dobry moment na ich wprowadzenie Bo obecnie w grze dosłownie co chwilę pojawiają się jakieś wydarzenia z nagrodami, więc pewnie niebawem się one pojawią, a kiedy dokładnie, tego jeszcze niestety nikt nie wie. W grze może pojawić się jeszcze coś na walentynki, które będą już 14 lutego i do tej pory Fortnite zawsze coś wprowadzał do gry z ich okazji, czy to jakieś walentynkowe turnieje o nagrody, czy coś w tym stylu, więc teraz też nie może być inaczej i może coś się po prostu pojawi. Obecnie jednak jest za mało informacji na ten temat, ponieważ do walentynek zostało jeszcze trochę czasu i na teraz ciężko coś powiedzieć w tym temacie, tym bardziej, że po ostatniej aktualizacji 23.30 w plikach gry nic ciekawego nie zostało dodane. Kolejne darmowe nagrody poznamy dopiero w późniejszym czasie po jakichś kolejnych aktualizacjach, które trafią do tej gry i głównie mowa o aktualizacji 23.40, która zostanie dodana do gry w ten dzień walentynek i wtedy może coś zostanie dodane z tej oto okazji. Na teraz są to wszystkie darmowe nagrody dla graczy, które możecie i będziecie mogli niebawem otrzymać, a kolejne nagrody, jakie pojawią się w grze, najprawdopodobniej zostaną dopiero dodane po kolejnej aktualizacji i do jej startu nic ciekawego nie będzie. Pamiętajcie jednak, że jeżeli pojawią się jeszcze jakieś inne darmowe nagrody dla graczy, to od razu was o tym poinformuję, tak więc obserwujcie kanał Miigao na bieżąco, a na pewno nie przegapicie żadnych kolejnych darmowych nagród dla graczy. No i przypominam, że w ostatni piątek na kanale Miigao pojawił się dokładny odcinek na temat nagród FNCS, którego polecam sobie zobaczyć, żeby poznać wszystkie szczegóły, oraz w ostatnią niedzielę pojawił się odcinek na temat Geralta z Rivii i tego, jak dokładnie go odebrać, tak więc sprawdźcie sobie tamte odcinki, żeby wiedzieć, jak zdobyć te darmowe nagrody. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców, tak jak ostatnie moje filmy. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów, a jeden live będzie dzisiaj o 20:00, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao 2, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego filmu na kanale. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o darmowych nagrodach za turniej FNCS oraz darmowych nagrodach z ukrytego karnetu bojowego, który pojawił się dzisiaj i które z wszystkich tych nagród, które dzisiaj przedstawiłem, już odebraliście na konto. A ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny 21:00. Yo!